Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. E, dziś zajmiemy się, jak już pewnie widzieliście po miniaturze, pralką spalinową. <laughs> Nie do końca jeszcze wiem, jak to zrobić. Zacznę na pewno od demontażu tej blachy, yy, bo będzie mi przeszkadzać. Tak myślę, że do tego koła napędowego, które znajduje się tam, yy, przymocuję zębatkę rowerową. <laughs> Yy, I może, może jakoś w ten sposób się to napędzi. Muszę uspawać jakieś yy, mocowania z, <laughs> z ramy od roweru, bo <laughs> nie mam nic innego. No więc tak, yy, ja się biorę za odkręcanie tej blachy. I do Was jeszcze prośba, nie przewijajcie materiału, bo to zwiększy mi zasięgi. A widzę, że przewijacie, <laughs> bo, bo widać po statystykach. Dobra, biorę się za robotę, zamontuję tą blachę i się łączę. Z tego względu, że śruby są e, zapieczone tak, że nie idzie ich ruszyć, no jedna poszła aby, to trzeba to potraktować gumóweczką. Innego wyjścia nie było. <laughs> Powiem wam, że z tej blachy to będzie dobra podstawa pod silnik. Przecież to tutaj o zamontuję o jakoś tak. Największy problem jest z tym kołem, że ono jest ze skosa. Ech. W tą stronę nie mogę puścić łańcucha, no bo tutaj jest wąż, to muszę gdzieś tak ze skosa w tą stronę mniej więcej. Więc tutaj muszę w tej ściance dziurę wypierdzielić. <laughs> Dobra. Bierzemy się za robotę. Nie mierzyłem tego tak na oko. O. <laughs> Tak na oko wyciąłem. Już z zapasem małym. <laughs> No. Teraz by trzeba, kurde, wziąć się za jakieś mocowania do silnika. Proszę bardzo, jakoś mi się udało to koło zdjąć. Teraz trzeba będzie e, przymocować zębatkę do tego koła w jakiś sposób. Muszę pomyśleć, jak to zrobić i będziemy montować.
Dobra, mamy coś takiego. Wycentrować to będzie łatwo. No, akurat tutaj w środek jak wchodzi. Tylko tak, ją trzeba teraz odsunąć od tego i jakoś zamontować. Szkoda, że ona nie ma sześć tych ramion albo czterech. To by fajnie było na te tutaj przykręcić. Muszę coś wykombinować, żeby ją yy, przymocować, bo tu jedno co, jedno mi pasuje, a reszta już dupa. <laughs> Kurde, muszę coś, coś dorobić, jakieś z blachy. No, się pomyśli. <laughs> Jak widać, zrobił się mały bałagan, ale już wam pokazuję, co wymyśliłem. Tutaj dorobiłem taką flanszę <laughs> z kawałka blachy. Yy, tutaj poprzewiercałem sobie już to wszystko. Yy, z nakrętek są zrobione stanse. I czysto teoretycznie to mi teraz powinno tu pasować. Kurde. O. Yy, dobra. Resztę młotkiem dobiję, no ale w każdym razie to będzie w ten sposób zmontowane. Dobiję sobie to i włączę się za chwileczkę. No, zobaczcie, jak elegancko wyszło. Ha! <laughs> Ale kurde, luksus normalnie, powiem wam, luksus. Zaraz, aby mocowanie pod silnik, cholera jasna. Z tym już się pierdzieliłem, z, no nie wiem, z półtorej godziny. <laughs> Jasny gwint, nie wiedziałem, że tyle roboty będzie z tym. Mała aktualizacja. To będzie ta blacha mocująca do silnika. A zębatkę tutaj. No tak, mam kawałek noża, co od niej został. Przyspawam sobie tą zębatkę, tak mniej więcej, no. <laughs> Nie będę tego jakoś specjalnie centrował do tego. No i będzie elegancko. Proszę bardzo. <laughs> Nasmarkane także masakra. Ale będzie się trzymać. Już wam pokazuję, o co mi dokładnie chodziło. Tu jest ta piasta oryginalna na wał, która przychodzi. Coś ona nie chce mi teraz wleźć. Będę musiał chyba trochę wał podszlifować, no ale dobra. W każdym razie tu jest kawałek noża przyspawany. Wycentrowane jest na oko. O, tutaj ładnie siada. I taki zestaw <laughs> będzie zamontowany na wał.
Wydaje mi się, że to jest dość dobry pomysł. <laughs>
No pewnie, jasne, zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Jak widać, nastąpiła zmiana koncepcji. Mamy kolejny dzień. Ech, łańcuch założony, muszę go skrócić. Wszystko ładnie siedzi. Eee, miała być początkowo ta blacha, ale no, z pewnych przyczyn technicznych <laughs> nie będzie, będzie inna. <clears throat> Tu będą takie zastrzały ze skosa, tak, do samego dołu. No i tutaj jakieś takie narożnikowe też mocowanie zrobię. I co? Kurde, już powiem wam, godzinka, półtorej i będzie luksusowo. Będziemy odpalać w niedzielę <laughs> pralkę na przelocie. Dobra, łańcuch mam skrócony, docięty. Ładnie, pięknie. Mocowania się tworzą. <laughs> Może nie wygląda to zbyt solidnie, ale tutaj jak przyjdzie teraz zastrzał i chyba tutaj jeszcze jeden wspornik dam, bo tu się ugina całe. Ta blacha jest cienkawa trochę. Powinno chyba trzymać, mi się wydaje. <laughs> Kurde, ten silnik będzie teraz... Aj, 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 tego nie przemyślałem. Cylindrem do dołu trochę. Hmm. A zębatka, która rozbryzguje olej, jest tu z tyłu. Muszę więcej oleju nalać, <laughs> żeby nie zatarł następnego silnika, kurde. Ale to będzie chodzić, jasny gwint. <laughs> Widzicie tą rurę wydechową? <laughs> Jak widać, jedno mocowanie jest. Na wkręcikach, elegancko. <laughs> No to postawię, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tylko, że jak to puszczę, to i zaraz leci. Nie wiem, czy to ustoi samo, bo to musiał to jakąś podpórkę zrobić z tej strony chyba. Kurde, ten silnik jest naprawdę mocno przechylony. No jedzie do przodu, tutaj na prawą, to jeszcze w tamtą stronę, tu. No. Tak, kurde. <laughs> Strach trochę to <laughs> odpalać. Chyba że pralkę po skosie postawię. O! Tak mu zrobić jakieś mocowania. Tak, tak zrobię. Tak mu zrobimy mocowania jakieś. Czy podpórki znaczy się. I będzie troszeczkę bardziej prosto silnik, a pralka tam równo nie musi być. <laughs> Byle się kręciło.
Zobaczcie to. Ach, kurde, łańcuch napięty. Elegancko. Tak myślałem przez chwilę, żeby zostawić tylko to jedno mocowanie, ale jak ją postawiłem w pion, to ciężar silnika od razu spowodował to, że się łańcuch luźny zrobił. <laughs> Ale już mamy drugie mocowanie, jest elegancko. Yy, tutaj wykopałem taką dziurę mm, tymczasowo, żeby tą stroną stanęła w dziurze. Yy, I powiem wam tak, jak się ją tam włoży, to ona stoi sama nawet. <laughs> Może się nie przewróci, jak się silnik odpali. Więc co? Pozostało tylko tak, zalać olej, paliwo <laughs> i rura w niedzielę <laughs> o czternastej. Jezus kochany, jak sąsiedzi to usłyszą, to myślę, to pomyślą, że zwariowałem do końca. Nie zgadniecie, o czym bym zapomniał. <laughs> Przykręcić silnika. <laughs> Bo ja go tylko palcami tak po-, przyłapałem delikatnie wczoraj do tej blachy. Teraz tak myślę, czy ja o czymś nie zapomniałem. <laughs> Jasny gwint. Ja jeszcze jak mi się to odkręciło, a ten silnik nie ma gaszenia nigdzie. <laughs> Ja pierdzielę, ale by tutaj tańcował po podwórku. <laughs> No, wszystko gotowe. Paliwo jest, olej tak samo. Eee, to przepompujemy może. Dobra. Tutaj przez szmatkę sobie to wziąłem, bo w razie jakby silnik odbił, to mi palce nie połamie, <laughs> tylko się szmatka z ręki wyślizgnie. O kurde, aż trochę się boję to odpalać, ale... A dobra, jeszcze wezmę sobie kombinerki, żeby fajkę zaściągnąć ze świecy. Dobra, palimy to. <laughs> Ja pierdzielę, nie? O kurde. Ciężko. O kurde. O, dym poszedł. O kurde, co to? Łańcuch spadł, czy co? Cholera jasna, łańcuch spadł. Muszę zobaczyć, co poszło nie tak. <laughs> Może najpierw odpalę ten silnik. Eee, potem już będzie miał lżej odpalić. Założę łańcuch i zobaczymy. Dobra, spróbuję go odpalić bez, bez tego łańcucha. O kurde. Czemu zgasł? O kurde. Mm. Ech, kurde. Co jest, kurde?
Dobra. Teraz założę łańcuch i zobaczymy. O kurde, ale się zmęczyłem. Chyba się zalał po prostu. Powiem wam, że żeby ten łańcuch założyć, to trzeba się nieźle nagimnastykować. O kurde. Dobra. Próbujemy. Powiem wam, że będę musiał coś pokombinować z tym łańcuchem. E, może nawet przydałoby się nowy kupić, bo on tak nie do końca pasuje na tą zębatkę, która tam jest przy tym kole napędowym. No i znów spadł. Chwilę się pokręcił i spadł. <laughs> No ale w każdym razie koncepcja jest zarąbista, według mnie. <laughs> Kupię łańcuch i to będzie chodzić, zobaczycie. <laughs> Nie ma innej możliwości. A jak już wszystko będzie dopięte na ostatni guzik, że tak powiem, <laughs> to może robić też jako betoniarka. <laughs> Cementu naładujemy i, i ogień. Tylko jakieś <clears throat> większe łopatki będzie trzeba tu założyć. <laughs> Będzie chodzić. Ja pierdzielę. Chyba że ten napęd jeszcze można by przerobić, tak jak było oryginalnie na pasku. Pasek może by tak nie spadywał. Nie mam tego paska oryginalnego, właśnie od niej gdzieś mi zginął. Ale to najwyżej jak na tym łańcuchu nie wyjdzie, to przerobimy to na pasek i tyle. No i to by było chyba na, na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam was wszystkich do subskrypcji kanału, po więcej takich ciekawostek, a pomysłów mam naprawdę dużo. No i co? Piszcie w komentarzu, co, co mogę tu jeszcze zrobić z tym łańcuchem, żeby on nie spadał. Może jakąś zębatkę pośrednią założyć gdzieś? A, może by był dobry pomysł nawet. Tylko zaś to kombinowania. <laughs> No ale nic, coś się wymyśli. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.